Jeżeli chodzi jutro o ćwiczenia, to jutro będziemy wykonywać bardzo prostą wariację. Ustawiamy stoper i cały czas jesteśmy w ruchu. Ponownie jak mieliśmy przykład właśnie z przetaczaniem się, to również jutro praca oddechowa będzie bardzo ważna. Pokażę Ci, jak w sytuacjach, gdzie jesteś zmęczony, można wszystko kontrolować oddechem. Więc stosuj tutaj różnego rodzaju wariacje oddechu, masz styl dowolny. Na czym to polega? Ustawiasz sobie stoper na 10-15 minut i wykonujesz ćwiczenia. Pompki, przysiady oraz wznosy nóg do zmęczenia. Jeżeli czujesz się zmęczony, przechodzisz do następnego ćwiczenia. Czyli można powiedzieć, że odpoczywasz pomiędzy jednym ćwiczeniem a drugim, odpoczywasz w innym ćwiczeniu, czyli cały czas jesteś aktywny, cały czas jesteś w ruchu. Jest to dosyć ciężkie ćwiczenie, dosyć intensywne. Czyli załóżmy, że wykonujesz pompki. Wykonujesz tyle, ile dasz rady do zmęczenia. I następnie, gdy się zmęczysz, szybko przechodzisz do przysiadu i robisz przysiady, następnie z przysiadów do wznosów nóg, do zmęczenia i ponownie cały czas. Także 15 minut, 10-15 minut intensywnej pracy, cały czas, cały czas pracujesz, ale cały czas skup się właśnie, o to chodzi tutaj w tym ćwiczeniu, że musisz się skupić na relaksie i musisz się skupić na oddechu, bo inaczej nie przetrwasz w tym ćwiczeniu. Jeżeli będziesz zatrzymywał powietrze albo będziesz się zbyt mocno napinał, będzie Ci ciężko, bo szybciej po prostu zwiedniesz. To jest ćwiczenie, można powiedzieć, wytrzymałościowe, dosyć mocno wytrzymałościowe i tak naprawdę pokazuje Ci, czym tutaj jest wytrzymałość. Wytrzymałość to jest głównie oddech oraz głównie relaks. Jeżeli jesteśmy napięci i jeżeli nie oddychamy ciągle, płynnie, to wówczas nie ma szans wykonywać danego ruchu. I to również pokazuje pewnego rodzaju fajną zdolność ciała, że wykonując jedną daną czynność przez długi czas, możemy być bardzo zmęczeni i możemy wręcz już nie być w stanie wykonywać dalej ruchu, ale momentalnie, gdy zmienimy pozycję, zmienimy ruch, dostajemy jakby nową rezerwę sił i energii. To jest tak zwany drugi wiatr, bardzo często w sportach atletycznych nazywany, w szczególności w sportach kontaktowych, gdzie w rugby, w piłce nożnej czy w sztukach walki jest tak, że jesteśmy mocno zmęczeni, ale momentalnie w ciągu kilkunastu sekund czy kilkunastu minut dostajemy jakby drugiego wiatru, drugiej Przejmujemy kontrolę, można powiedzieć, nad drugimi rezerwami sił, jeżeli chodzi o ludzkie ciało, bo ponownie tutaj jest kwestia psychologiczna. Psychika będzie chciała się poddać, ale ciało jest w stanie dalej znaleźć energię i znaleźć siłę. Tylko bardzo ważny jest właśnie relaks i bardzo ważny jest oddech, więc jutro pracujemy nad podstawowymi tymi ruchami, ale pracujemy głównie z uwzględnieniem relaksu i oddechu, który ma pokazać Ci, na czym tak naprawdę polega wytrzymałość, jeżeli chodzi o kwestię treningową. I to jest jeszcze nie koniec, bo to jest 10-15 minut tego stylu. Gdy skończysz po 10-15 minutach, momentalnie przechodzisz do leoparda i leopardujesz sobie przez 5 minut. I to jest jutrzejsza sesja treningowa. Jest bardzo krótka, 20 minut, 20-15 minut pracy, ale bardzo intensywnej, ciągle cały czas w ruchu, w dyskomforcie. To nie jest sytuacja komfortowa, no ale w sytuacjach komfortowych bardzo ciężko dostrzec pewnego rodzaju cechy i pewnego rodzaju zdolności, jeśli chodzi o ludzkie ciało. Więc jeżeli chodzi o zdobywanie rezerwy siły i energii, to właśnie i tego drugiego wiatru tak zwanego, to właśnie tutaj jutro jest tego rodzaju praktyka. Cały czas jesteś w ruchu, cały czas jesteś w ruchu, odpoczywasz w innym ruchu. Na tym to polega, że zmieniasz pozycję i działasz. Czyli wykonujesz przysiady, aż się zmęczysz. Tutaj jeżeli chodzi o tą kwestię, jeżeli zwykłe przysiady są dla Ciebie też dosyć łatwe, to możesz sobie też zrobić wariację, na przykład ruchy okrężne. Ruchy okrężne polegają na tym, że przenosisz ciężar ciała na jedną stronę, czyli możesz wykonywać przysiady w ten sposób, że tutaj na lewej, później na prawej. To samo możesz robić w przypadku pompek, jeżeli chcesz, czyli na prawą, przepraszam, na prawą, na lewą, w ten sposób. Możesz tutaj porobić sobie kilka wariacji. We wznosach nóg również możesz na jedną stronę ciała, na drugą stronę ciała, do góry. Cały czas pamiętając o oddechu, relaksie, no i oczywiście prawidłowej formie, jeśli chodzi o pompki, przysiady i wznosy nóg. Tutaj właśnie te dolne plecy dociśnięte do podłoża. Możesz tutaj pobawić się różnymi wariacjami. Ważne, żebyś cały czas wykonywał ruch i cały czas był w ruchu przez te 15-20 minut. No i oczywiście na koniec ten leopardzik już jako finisher może być do przodu, nie szkodzi. Więc to tyle, jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień.